Hejka. Ciapek na chorobowym. Wczoraj przy koszeniu zielonek smrody poszły. Myślałem, że to z kosiarki, z pasków, a tu sprzęgło. Pierwsza regulacja nic nie dała efektu. Jak się okazuje, brak podpórki pod łapkę. I coś trzeba by wymyślić w jakiś sposób, żeby to coś podpierało. Może znajdziemy gdzieś starą jakąś podpórkę, to wrzucimy na śrubę, jakoś to wspawać czy coś i na śrubę pod łapę wrzucić, żeby się trzymało. No nie ma czasu po prostu na rozbieranki. Zaraz zobaczymy, co do głowy przyjdzie. Zaczniemy działać. Takim wędzidłem magnesowym wyłowili nakrętkę, co gdzieś się tam wytegotała swego czasu. To jest ta kontra od łapek i łebki od nitów. Widać, że to jest ścięte. Po prostu je urwało przy... No to aby były po prostu przekute za bardzo. Przekute właśnie. Bo te łapki były już wymieniane swego czasu. W tej chwili to jest... No, słońce świeci, nie widać. No. Tamtej się nie wyciągnęło. No bo jest ciasno, nie wiadomo gdzie to tam leży. Tu już kupione są nowe, są trzy. I no trzeba to jakoś montować. No. Prawdopodobnie zrobię długość nita na tyle, żeby ino po prostu wchodziło. Trzeba tam pomierzyć to. Wklepać go tak, żeby po prostu i przyhertolić spawarką. Po prostu, żeby była blokada, no nie? I resztę łapki po zewnątrz cyknąć elektrodą, na ile się to da, jeśli żeby nie spaprać śruby tam od łapki w spodzie. No i tyle, zobaczymy, może się to uda, no bo nie, tak jak mówię, nie ma czasu, żeby to rozjeżdżać, bo jest roboty, a siano do zbioru, ciapek potrzebny.
No wiadomo, ciapkiem się zgarnuje, pająkiem, bo to jest wszystko pod siano kiszonkę. No i musi być w tej chwili. Zobaczy się, ile wytrzymie. No był tu wcześniej problem z jedną łapką. Przypuszczam, że to było to, że po prostu może jakoś się to tam trzymało, a jak dostała łapa ta główna od zacisku luzu, no to ta wyleciała, no nie? Także zobaczy się ile, jak wyjdzie, jak będzie to chodzić. Nie ma co kombinować bardzo, bo chodzi o to, żeby wyważone było, tak? To są trzy łapy, nie tak jak tam 6, czy bodajże w tych nowszego typu, bo to jest stare wszystko już jeszcze. 77 rocznik. Może stara konstrukcja. Tak to tam widać, że o, ręczny szczelił. Jest po prostu luz. Jest luz między nitami a całą tarczą sprzęgła. W tych dziurach między nitami te nity, no to nawet fajnie tu spasowały, bo się wbiły ładnie, to są piątki. No tam jest rozrypane. No ale to tak idzie do zewnątrz. A po prostu weźmie się, przykróci ten tak do połowy te nity i złożymy. Może nie będzie latało. Tak jak mówię, nity zabezpieczymy, no to może się to ściśnie i za tego to jakoś ładnie. Łapki już samej nie przyhertol, nie chycę spawarką, bo do tarczy, bo jest za ciasno, z tego co widzę. No, takie coś zrobiłem. Ucięte, bo były trochę za długie, no wiadomo, to by było klepane, to takie musi być dłuższe całkiem, no nie?
Nit ustabilizuje babkę na blasze, także że tam już i tak był luz, no to zewnętrzna łapa, te widełki to docisną. To i tak będzie na odepchnięciu tu na zewnątrz, w tę stronę, no to powinno się to trzymać kupy. Jak to mówią, siła w kupie. I ładnie, ładnie wszystko tam pasuje, siedzi. Bez luzu podpórka. Luz na te 6 cm ciasnawo, akurat pod klucz, taki 17 na te 6 mm od łożyska. Kontrę dorzucić i ma działać. Posprawdzać resztę do tego. Pierwszy opór. Pierwszy opór na pedale, tyle luzu. Drugi. Palimy. Coś trzeba jeszcze podregulować. No i działa w miarę. Nie trzeba bardzo wciskać mocno, bo wtedy już przechodzi za bardzo i wcisk. Po prostu słychać szum.
Prawdopodobnie już tam jest tarcza wyjechana. Jedzie po nitach. Ale da się wbić. A nie jest źle. W razie czego to się rozjedzie, jak już całkiem siądzie. Ważne, że się udało w miarę. Udało się. O tyle o ile, bo trochę nim szarpnie, ale jest. Także zawsze coś się poradzi na szybko. Trochę może ciężko chodzi, wysoko łapie, ale jest chociaż zapas. Czwórka, piątka i ciągnie. Także nie jest źle, może tam nawet i ta tarcza jest w porządku. Ważne, że jest, chodzi. Zrobiło się i ma być. Także do następnego kombinowanego.